Odwiedzone ostatnio przez nas parki, to znaczy Wielki Kanion, Kanion Antylopy, Zion, Bryce i Capitol Reef położone są w pustynnym rejonie płaskowyżu Colorado, o czym wspomniałem w poprzednim filmie i chociaż znajdują się stosunkowo blisko siebie, jak na amerykańskie warunki, bo w odległościach od kilkunastu do kilkudziesięciu zaledwie kilometrów, to jednak różnice w ich krajobrazach są kolosalne. Weźmy dla przykładu Wielki Kanion. To gigantyczne, szerokie na wiele kilometrów wyżłobienie płaskowyżu wykonała rzeka Colorado i jej dopływy. Podziwiamy go z góry i z jego krawędzi, jadąc autobusem parkowym lub korzystając z własnych nóg. Z kolei w kanionie Antylopy jest tak ciasno, że w niektórych miejscach między jego ścianami ledwie zdołają się przecisnąć dwie osoby. Tu cały czas trzeba zadzierać głowę, aby w szczelinach zobaczyć skrawek nieba. Na dnie rozległej doliny monumentu Navajo, wysokie na kilkadziesiąt metrów, pojedyncze formy skalne trzymają straż nad pustynnym bezkresem. W parku Zion asfaltową drogą jedziemy dnem kanionu wzdłuż rzeki Virgin. Po obu stronach rdzawe skały kanionu wznoszą się pionowo niemalże do chmur. Bryce Park, oddalony od Zion tylko o 36 km, zwiedzamy też z góry. Jakże różnorodne, zaskakujące formy skalne wznoszące się z dna kanionu. Istne tortowe przekładańce. Po drodze do Capitol Reef zastanawiałem się, czy ten park zaskoczy nas innymi widokami. Zaraz na początku, minąwszy bramę wjazdową, zjechaliśmy na pobocze i zaczęliśmy się rozglądać. Bez słów przenosiliśmy wzrok z jednej formacji skalnej na inne. Przed nami stało misternie rzeźbione skalne pasmo wzgórz. Dopiero po kilku minutach, powoli, jakby w obawie, żeby nie spłoszyć tego, co nas otacza, podnieśliśmy do oczu kamery.
Co za wspaniały spektakl pod koniec naszej podróży. W zanadrzu mamy jeszcze 4 dni, a więc odwiedzimy jeszcze kilka parków. Jutro zobaczymy dwa znajdujące się w tym stanie Utah, a będą to Narodowy Park Arches i Narodowy Park Canyonlands, a umieszczę je w tym filmie. Na następne chyba tylko 2 dni pozostaną 3 parki na terenie stanu Colorado, a będą to Mesa Verde, Black Canyon i Rocky Mountains National Park. Na dzisiejszą noc zaparkowaliśmy nasz skromny van pomiędzy tymi elegancko wyglądającymi pojazdami kempingowymi. Stąd do Parku Skalnych Łuków mamy zaledwie 2 kilometry i zwiedzanie zaplanowaliśmy na jutro. Park Arches, jak kilka innych poprzednich, znajduje się w stanie Utah na wyżynie Colorado. Już po drodze na końcu północnego odgałęzienia, od którego rozpoczynamy zwiedzanie, podziwiamy absolutnie odmienny niż w innych parkach zestaw kształtów i form skalnych. Samo nasuwa się pytanie, skąd taka różnorodność? <laughs> Zapytać trzeba geologów, oni na pewno znają odpowiedź. Pogoda zawiodła turystów z kamerami wideo i aparatami fotograficznymi, bo co chwilę nadciągają ciemne chmury, które nie wiedzieć dlaczego ronią łezki tuż nad naszymi głowami. Ale skoro już tu jesteśmy, ruszyliśmy na poszukiwanie skalnych łuków, których ponoć naliczono tu około 2000. Oto pierwszy z nich, chyba jeden z najpiękniejszych. Z materiałów informacyjnych o tym parku dowiadujemy się, że łuków jak ten jest o wiele więcej, ale tak jak w każdym parku, to co najciekawsze, kryje się za masywnymi katedrami skalnymi. Można wspiąć się wytyczoną ścieżką po tym stromym zboczu na grzbiet owego wielbłąda, aby z góry zachłysnąć się widokami, których nie widzimy z tej doliny. Potem zejść po drugiej stronie i szybkim marszem obejść masywne, sterczące ku niebu iglice, za którymi na zboczu innego wzniesienia niby dwie bramy, dwa potężne łuki zachęcają do wejścia. Mamy nadzieję, że ci tam na górze, którzy wybrali się na taką wycieczkę, nie zapomnieli zabrać ze sobą ekwipunku na kilka dni, bo park, choć niewielki w porównaniu z innymi, liczy jednak 310 km². My nie wypuszczamy się na kilometrowe dystanse, gdyż wieczorem musimy wrócić na pole kempingowe, gdzie zarezerwowane mamy miejsce na nocleg.
Czas od czasu wdrapujemy się jednak na niektóre mniejsze grzbiety wzniesień, popychani chęcią ujrzenia czegoś nowego lub wyjątkowego. Z tej wysokości spektakularne widoki zachęcają do dalszej wędrówki. Tu i ówdzie w ścianach skalnych widoczne są łukowate otwory, kusząc do wyjrzenia przez nie. Może tam, po drugiej stronie okna, zobaczymy słoneczne niebo, bo tutaj cały dzień pada. Jestem miłośnikiem przyrody i potrafię obserwować ją i zauważam zmiany, jakim ulega natura. Tutaj w parkach na wyżynie Colorado nauczyłem się innego postrzegania otaczającego nas piękna. W zamyśleniu, w ciszy, siedząc na skalnej półce, zastanawiam się, czy twórca tych gigantycznych dzieł odpoczywa, czy może tworzy coś nowego w innych miejscach. To zadumanie sprowokowało do uśmiechu, bo wiem, że tu już od 300 milionów lat postępują niekończące się zmiany. Powstają nowe łuki, nowe granie, erozja rzeźbi nowe ostańce, które w tym parku zwane są grzybami, gdyż posiadają potężne kapelusze dziwnym sposobem, jakby drwiąc z grawitacji, utrzymują się na cienkich wierzchołkach iglic. Park Łuków chętnie odwiedzany jest przez miłośników pejzaży. Dziś ze względu na deszczową pogodę pędzle i sztalugi odpoczywają sobie w bagażnikach samochodów. Rocznie ten park odwiedza 2 miliony turystów. W tym roku rekord zostanie pobity, bo odwiedzi go 2 miliony 2 turystów.
Pomimo złej pogody na zaglądanie w jaskinie, otwory skalne i inne dostępne zakątki tego parku zajęło nam cały dzień. Późnym popołudniem, wracając na pole kempingowe, na którym nocowaliśmy ubiegłej nocy, spotkaliśmy mamę baribala z trzema przepięknymi maluszkami. Ucztują one na łące bogatej w witaminy, których jest wiele w źdźbłach trawy i w sierpniowych kwiatach.
Statyw, nie potrzebuję statyw. Patrzcie. Te maluchy są małe.
Warto powiedzieć kilka słów o polach kempingowych, bo niemalże w każdą noc korzystaliśmy z nich. Są ich dwie grupy: prywatne w cenach za jedną noc od 15 do 45 dolarów i rządowe, za które płaci się od 8 do 12 dolarów. Z rządowego pola kempingowego skorzystaliśmy tylko raz, dlatego że panują na nich złe warunki. Poza stołem kempingowym, byle jaką ubikacją z reguły cuchnącą i jednym dostępnym punktem z wodą dla wszystkich, nic więcej nie ma. A tak wygląda prywatne pole kempingowe za 40 dolarów za jedną noc. Przy każdym poletku przy słupkach są krany z wodą, gniazdka wtykowe z prądem i dostępny dla każdego Wi-Fi. Pod drzewami i pod zadaszeniem to miejsca namiotowe. Tutaj miejsce na małe samochody kempingowe, tutaj na większe, a głębiej na duże. W tym budynku są łazienki z prysznicami, opłata wliczona w cenę za miejsce kempingowe.
Na zewnątrz zlew do mycia naczyń. Nie wiem, dlaczego obok tego zlewu nie ma stołu. Zwykle są stoły. A tu domki kempingowe. Z podobnych skorzystaliśmy kilka razy. Narodowy Park Canyonlands. Zafascynowani różnorodnością form geologicznych i krajobrazów dotychczas odwiedzonych parków na płaskowyżu Colorado, nie mogliśmy pominąć jeszcze jednego z kanionami o nazwie Canyonlands, czyli Kraina Kanionów. Z informatorów dowiedzieliśmy się, że na pobieżne zwiedzenie tego parku przeznaczyć należy przynajmniej 2 dni. Z braku czasu poświęcimy zaledwie kilka godzin, ale i z tego jesteśmy zadowoleni. Jedziemy w głąb parku wzdłuż pasma skalnego, które przypomina zaniedbane, nieodnawiane osiedle. Niewielkie okno skalne o nazwie Drewniak. Podobne o takim samym rdzawym kolorze pasma skalne widzieliśmy w Parku Łuków. Tutaj to wzniesienie jakby przypadkowo lub pomyłkowo postawione zostało na skalistym podłożu o białym kolorze. Wokół tego wzniesienia w szczeliny skalne wrośnięte są niskopienne sosny. Po przejechaniu 1 kilometra stwierdziłem, że jak na razie wyglądem niewiele odbiega on od Parku Łuków, gdy nagle za zakrętem po obu stronach żwirowej drogi ukazały się skalne olbrzymie grzyby. Wiele z nich podobnych jest do borowików, inne przypominają purchawki. Tuż obok na skalnej półce olbrzymich rozmiarów kamienna żaba. Park Canyonlands utworzony został w 1964 roku i zajmuje powierzchnię ponad 1350 km2. Znajduje się on w centralnej części wyżyny Colorado. Formy skalne i kaniony zostały utworzone przez dwie rzeki, które łączą się na terenie tego parku. Jedna z nich to Colorado River, a druga Green River. Canyonlands chętnie odwiedzany jest przez wodniaków, gdyż rzeką Colorado i jej dopływami organizowane są spływy kajakowe i pontonowe. Każde drzewo, krzew i trawy z trudem walczą o utrzymanie się w szczelinach skalnych i na piaszczystych pagórkach. My, turyści, trzymać się musimy drogi lub wytyczonych ścieżek. Pozwólmy przyrodzie egzystować. Również i tutaj trzeba patrzeć pod nogi, aby nie nadepnąć na grzechotnika lub tarantulę. Z wykopalisk tego terenu wynika, że zatrzymywały się tutaj koczownicze grupy rdzennych mieszkańców tych okolic już 10 tysięcy lat temu. Byli to przodkowie dzisiejszych Indian Pueblo.
Oni też zapoczątkowali osiadły tryb życia w tym rejonie około 2000 lat temu. Później pojawiły się tutaj inne plemiona, a byli to Jutowie, Pajutowie i Nawahowie. W latach 1830-1836 postawiło tu swoje traperskie domki kilku traperów polujących na wydry i bobry, a potem przybyli inni Europejczycy. W parku są niewielkie pokłady uranu, pierwiastka niezbędnego do uzyskiwania energii atomowej. Ponieważ teren Wyżyny Colorado położony jest dość wysoko ponad poziomem morza, panuje tu pustynny klimat, a co za tym idzie, dobowe amplitudy temperatur są bardzo duże. Bogata jest fauna tego parku. Żyje tu wiele gatunków zwierząt, a wśród nich 11 gatunków nietoperzy. Niektóre z nich są ważnym elementem w ekosystemie, bowiem zajmują się zapylaniem kwiatów lub roznoszeniem nasion roślin. Ponieważ przez ten region wiodą drogi ptaków przelotnych, dlatego wiosną i jesienią naliczyć tu można kilkaset gatunków tych skrzydlatych przedstawicieli fauny, odpoczywających przed długą drogą na północ wiosną i na południe jesienią. Także wiele gatunków gniazduje w tym rejonie. Najpopularniejszymi są bieliki amerykańskie, orły przednie, rybołowy, błotniaki zbożowe, sokoły, jastrzębie i kruki. Ten wyjątkowo odważny może jest strażnikiem tego regionu, bo z zaciekawieniem lustruje wnętrze naszego wena. No, jest na pewno dokarmiany przez turystów, a może w nas widzi przyjazne stworzenia, kto wie. Nie otrzymawszy skórki chleba, ani kęska polskiej kiełbasy, kraknąwszy coś pod dziobem, prawdopodobnie jakieś krucze przekleństwo, odfrunął ku większej grupie turystów. Flora nie jest bogata ze względu na pustynny klimat, ale występuje tu ponad 600 gatunków roślin. Z reguły są to krzewy, rzadko pojedyncze drzewa, no i sukulenty. Wszędzie widać kępy roślin trawiastych. Są to gatunki należące do rzędu wiechlinowców. Park ten nie jest popularnym tak jak inne. Odwiedza go rocznie tylko około 100 tysięcy turystów.